Druga część Adwentu, ta, która przygotowuje nas bezpośrednio do świętowania uroczystości Bożego Narodzenia, rozpoczyna się Ewangelią ukazującą rodowód Zbawiciela. Nie jest to tylko lista imion czy zwykły spis pokoleń, choć tak to dla nas może brzmieć. Rodowód Jezusa ma głęboki sens. Pokazuje, że Zbawiciel wszedł w realną historię Izraela, konkretnych ludzi oraz że Jego przyjście jest wypełnieniem zapowiedzi mesjańskich, chociaż przychodzi przez ludzi, którzy nie zawsze byli święci i doskonali. Już sama genealogia objawia, że Pan Bóg działa w świecie również przez słabości, przez zranienia, przez grzech, bo Jego łaska potrafi przekroczyć wszelkie ludzkie ograniczenia. Zbawiciel rodzi się w konkretnym czasie, w konkretnej rodzinie. Nie pojawia się nagle, wchodzi w konkretną historię. To pokazuje nam, że Bóg zbawia świat nie od zera, ale od wewnątrz naszego życia, naszej historii, naszych dróg. Wchodzi w nią ze swymi łaskami. Każdy z nas ma również swoją historię. Mamy rodziców, dziadków, przodków. Nawet jeśli ich nie poznaliśmy i choć nasze życie jest jedyne w swoim rodzaju i nikt nie napisze go za nas, to przecież jednak tak jak Zbawiciel wszedł w historię Izraela, tak my jesteśmy zakotwiczeni, wpisani w historię własnych rodzin. Choć często może się nam wydawać, że jesteśmy tylko kropką w morzu świata, dla Boga ta kropka jest niepowtarzalna, ważna. Każdy z nas jest też księgą otwartą, którą sam zapisuje. Jesteśmy jakby kolejnym tomem historii naszej rodziny. Modne ostatnio drzewa genealogiczne opowiadają historię nas i naszych przodków.
Niekiedy jesteśmy dumni z osób, które nas poprzedziły. Czasem natomiast wolelibyśmy o niektórych zapomnieć. Ale przecież to wciąż nasi przodkowie, z nich wyrastamy, z ich historii jesteśmy w jakiś sposób utkani. Z historii swojej rodziny nikogo nie da się wymazać. Każdy, kto był przed nami, jest w pewien sposób częścią naszej tożsamości. Nie mamy wpływu na to, kto jest w naszej rodzinie, kto jest naszym przodkiem. Mamy wpływ na to, kim my będziemy, jak my zapiszemy księgę życia, kim będziemy dla tych, którzy przyjdą po nas. Rodowód Zbawiciela przypomina nam, że Bóg nie wstydzi się ludzkich dziejów, nawet tych trudnych, zagmatwanych. W genealogii Chrystusa są królowie Izraela, są ludzie wielkiej wiary, ale są też grzesznicy, ludzie, którzy dopuścili się podłych czynów, ludzie, których życie było poplątane. A jednak Bóg włączył ich w historię zbawienia. To wielka nadzieja także dla nas. Nasze błędy nie przekreślają Bożych planów. Łaska potrafi wydobyć dobro nawet z najbardziej zranionej historii. W kontekście historii rodzinnych rodzi się pytanie, jaką część historii chcemy dopisać od siebie? Czy nasze życie będzie świadectwem dobra? Nasze życie jest w naszych rękach, ale jest też wielkim darem Boga. On ma plan dla każdego z nas. Zbawiciel poprzez swój rodowód zaprasza nas dzisiaj u początku tej drugiej części Adwentu, abyśmy pozwolili wpisać swoją osobistą historię, niepowtarzalną, jedyną, w inną, wielką historię Jego zbawczego działania. To jest też najgłębszy sens Bożej genealogii. Bóg chce, abyśmy stali się częścią Jego boskiego planu, nie tylko jakimś przypisem z przeszłości. I to jest puenta tego, co usłyszeliśmy rodowodu Zbawiciela. Bóg chce wpisać nas w swoją historię, chce nas zbawić, chce stworzyć coś świętego w historii każdego z nas. Czy pozwolimy Mu na to?